Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu, jak zrobić swoją domową czekoladę z naturalnych składników i czekoladowe batoniki. Ja będę to wszystko wykonywała w Thermomixie, ale też podam przepis, aby to zrobić w normalnych warunkach domowych, czyli na kuchence. Co będziemy potrzebować do batoników? Mleko w proszku, kakao, sól, olej kokosowy, miód lub syrop z trzciny cukrowej. No oczywiście foremka jakaś, aby przelać potem naszą czekoladę. To zaczynam od podgrzania oleju. Wlewam sobie mój olej. Może też być olej taki z kostki. Ja mam akurat płynny. Podgrzewam go sobie 2 minuty. 2 minuty, 50 stopni. No i tutaj 50. I tu obrót 1. Po podgrzaniu mojego oleju wsypuję kakao, mleko w proszku, szczypta soli dla podbicia smaku. Można też dodać opcjonalnie pół łyżeczki wanilii. I ja mam w tym momencie syrop z trzciny cukrowej. Zamykamy. I teraz nastawiam obrót 30 sekund. Przepraszam, czas 30 sekund. Obrót 5.
Zbieram wszystko ze ścianek. I to samo powtarzam teraz. Czas 30 sekund. Obrót tym razem 6. Także kochani, tu już mam przelaną moją czekoladę. Teraz włożę ją do lodówki, aby się stężała. Także kochani, teraz zaczynam robić moje batoniki. Co będziemy potrzebować do batoników? Płatki owsiane, mleko w proszku, nasiona chia, kakao, odrobina wody, miód lub syrop z trzciny cukrowej. Ja akurat użyję w tym przypadku miodu dzisiaj do tego produktu, do tych batoników generalnie. No, szczypta soli dla podbicia smaku i oczywiście foremka, bądź też jakiś pojemnik, gdzie możecie te batoniki sobie włożyć, potem je ewentualnie pokroić. Ja mam taką foremkę, gdzie automatycznie tylko sobie wyciągnę i będę miała już posegregowane batoniki. A więc zaczynam. Do mojego Termomixa wsypuję płatki owsiane, następnie chia, mleko w proszku. Och, trochę mi się tutaj coś... Mleko w proszku, kakao, mój miód I potem tu pozostała mi woda, rodzynki i orzechy. Ale rodzynki i orzechy to jest opcjonalnie. Nakładam 15 sekund, nastawiam sobie. 15, 20, tak. Obrót 7. No i teraz widać, że moja masa jest bardzo sucha, dlatego dodam tą wodę opcjonalnie, co miałam mieć. W tym momencie moja masa wygląda w taki oto sposób, w ten sposób. I będę ją teraz przekładała i dociskała w mojej foremce. Za chwilę zrobię to i za chwilę Wam pokażę. Zapomniałam jeszcze dopowiedzieć, że dodam sobie rodzynki i moje orzechy posiekane. Można tą czynność wykonać na samym początku, ale wtedy orzechy będą bardzo mocno zmielone i będą tak praktycznie mało wyczuwalne. A tak sobie teraz to wymieszam i wtedy uformuję do mojej foremki. Po wymieszaniu mniej więcej to wygląda w ten sposób. To jest takie niby lepkie, takie bardzo zbite, ale to ma być takie. I trzeba je po prostu mocno potem jeszcze w tej formie docisnąć. No i tak oto, moi kochani, wyglądają moje batoniki. Użyłam jeszcze dodatkowej foremki. Tą drugą generalnie foremkę mam po sajgonkach, można powiedzieć. I teraz włożę to tak do lodówki na godzinę, pół godziny, żeby to się tylko po prostu bardziej ściągnęło. I batoniki będą gotowe. No i proszę, kochani, tak właśnie wyglądają moje batoniki i moja czekolada. Biała obróbka jest tutaj z tego względu, że to jest olej kokosowy. Jeżeli by to było na maśle, wtedy by tego nie było. Zapraszam na swój kanał i życzę smacznego.